Witam serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Inżynier Programista, w którym kontynuujemy to, co zaczęliśmy w odcinku numer trzysta trzynaście, po tym jak poznaliśmy, w jaki sposób konstruować nasze modele poprzez funkcję obrotu, łącznie z kilkoma metodami na wykonanie właśnie otworów i elementów obrotowych. No i teraz w tym odcinku dokończymy sobie tą bryłkę poprzez wykonanie szyku otworów i jakby to będzie tematem naszego tutorialu, czyli poznajemy metodykę tworzenia szyku kołowego i jak się przekonamy, będzie tu już troszkę parametryczności i bardzo fajnie, że producent tego oprogramowania w taki sposób podszedł do tego zagadnienia. I teraz tak, powiedzmy, że naszym tematem będzie wykonanie takiego otworu przelotowego dwustopniowego, który od podstawy będzie się zaczynał średnicą fi piętnaście i będziemy go wyciągać na głębokość pięć milimetrów, a następnie na wylot będziemy tutaj przeciągać otwór o średnicy fi osiem milimetrów. Następnie te otwory będą rozłożone na średnicy podziałowej o wartości czterdzieści pięć milimetrów, czyli będą rozstawione względem siebie co sześćdziesiąt stopni. No i to będzie tutaj podstawą do tego, by wykonać właśnie ten szyk kołowy. I teraz jak będziemy wykonywać sobie podstawowy szkic do tego pierwszego otworu, możemy sobie te płaszczyzny opisów ukryć, które dotychczas były nam potrzebne. I powiedzmy, że wyjdziemy sobie od ściany, od spodu tutaj tej naszej utworzonej geometrii, przejdziemy sobie do trybu szkicowania. No i teraz tak, albo od razu sobie utworzymy okrąg, czyli w ten sposób i za pomocą wymiaru złapiemy sobie środek, złapiemy sobie tutaj oś, odsuniemy sobie i ustawimy sobie wymiar na przykład tam dwadzieścia dwa i pół milimetra, tak abyśmy byli na średnicy podziałowej. Albo możemy do, podejść jeszcze do tego na inny sposób i teraz pozwolę sobie cofnąć to, co zrobiłem za pomocą klawisza kontrol Z w ten sposób, że tak, utworzymy sobie okrąg, który będzie okręgiem konstrukcyjnym. Ale na razie jeszcze nie jest okręgiem konstrukcyjnym. Aby był, klikniemy sobie na nim na przykład prawym przyciskiem myszy bądź bezpośrednio, jeżeli nie będziemy nic wybr- mieć wybrane, czyli naciśniemy sobie klawisz Escape, klikniemy sobie ponownie na okrąg, to pojawi nam się to takie krótkie, małe menu podręczne i taki pojawi się przełącznik jak konstrukcja. I w tym momencie ten okrąg ma charakter okręgu konstrukcyjnego. Później jeszcze coś dodatkowo się utworzy w naszym drzewie tutaj elementów, ale to po wykonaniu tej operacji. I teraz możemy w ten sposób również przystąpić do tego, że zwymiarujemy sobie średnicę, czyli tak jak to było powiedziane fi czterdzieści pięć, mamy gotowy okrąg, który jest naszą średnicą podziałową i możemy sobie teraz na przecięciu okręgu będącego średnicą podziałową i na przykład osi Y utworzyć sobie okrąg właśnie o średnicy piętnastu milimetrów i w ten sposób możemy sobie zrobić. I teraz z racji tego, że ten nasz okrąg jest okręgiem podziałowym, nie bierze on udziału w momencie, gdy wyjdziemy sobie ze szkicu i chcemy wykonać sobie operację. Gdybyśmy tego nie zmienili, no to byśmy mieli tutaj dwie strony, które brałyby udział w operacji. Ale zobaczcie, że mamy dodatkowo katalog krzywe i w tym katalogu właśnie mamy ten okrąg konstrukcyjny, gdybyśmy tutaj chcieli mieć do niego dostęp. No i teraz nie pozostaje nic innego, jak za pomocą narzędzia ciągnięcie wybieramy sobie tą utworzoną powierzchnię, która tutaj właśnie jest zrobiona. No i wchodzimy w głąb na wartość pięć milimetrów w ten sposób. No i jest pierwszy stopień naszego otworu. I teraz zwróćcie uwagę, że ten katalog skrzywień mogę sobie po prostu w tym momencie ukryć. Z racji tego, że my tutaj działaliśmy na podstawie, aktywowała się płaszczyzna opisów, gdzie kiedyś, czyli w poprzednim odcinku pojawił się tu wymiar fi osiemdziesiąt, możemy sobie to wyłączyć, nie będzie w niczym to przeszkadzało. No i ponownie w trybie szkicu przejdziemy sobie na powierzchnię dna tego aktualnie wykonanego otworu i na nim znów sobie naszkicujemy otwór o średnicy fi osiem milimetrów, tak jak to było tutaj właśnie na rysunku. I zwróćcie uwagę, że w momencie, gdy lokalnie utworzyliśmy płaszczyznę szkicu, program wykrył środek tego okręgu oraz osie, powiedzmy lokalne, dzięki czemu jesteśmy praktycznie bez problemu prawidłowo zlokalizować centralnie czy też koncentrycznie okrąg, który tutaj jest teraz przedmiotem naszej pracy. No i teraz ponownie narzędzie ciągnięcie, łapiemy za tą utworzoną powierzchnię i po prostu przeciągamy tak, aby uzyskać otwór tutaj na wylot. No i to, co jest jakby główną, e, główną potrzebą w tym, w tym momencie, jest gotowe. No i teraz nie pozostaje nic innego, jak wykonać właśnie właściwy szyk. Jak do tego podchodzimy? Ano w ten sposób, że korzystamy z takiego narzędzia jak przeniesienie. No to w pierwszej kolejności zaznaczamy, jaką operację chcemy przenieść. W tym przypadku na tą operację będą składały się trzy powierzchnie, czyli tak, dwie powierzchnie cylindryczne plus ściana będąca pogłębieniem jednego z otworów. I właśnie chcemy, aby teraz te, ta cecha przez nas zaznaczona była tutaj przedmiotem szyku kołowego. Więc najpierw musimy wskazać, względem czego ten szyk kołowy ma zostać wykonany, czyli oczywiście będzie to oś. Tą oś wskażemy za pomocą takiego narzędzia kotwica. Klikamy sobie na to narzędzie i wskazujemy oś. Generalnie jak sobie y, wcześniej tą oś utworzyliśmy, była widoczna dla obrotu, to ta oś powinna nam towarzyszyć przez całe życie, że tak powiem, tego modelu. I w momencie, jak sobie teraz tą oś tutaj zaznaczymy, to ten nasz układ współrzędnych ze środka ciężkości wybranych cech, które przed chwilą e, widzieliśmy, został przeniesiony na tą oś. I dzięki temu na razie możemy sobie swobodnie przenosić ten nasz obiekt, ale nic więcej z racji tego, że Nie zaznaczyliśmy pewnej ważnej cechy, którą tutaj mamy w lewej, po lewej stronie programu. Mamy tutaj takie menu, które jest w trybie, czy też w zakładce właściwości. Jest to opcja do właśnie narzędzia przeniesienie, co tutaj jest w tym miejscu napisane, i ogólne funkcje. I tutaj w tych ogólnych funkcjach mamy właśnie utwórz wzory. I w tym momencie, jak sobie zaznaczymy tą opcję, to gdy będziemy teraz przekręcać, czyli złapiemy sobie lewym przyciskiem myszy tą strzałkę niebieską, którą wskazuje kierunek obrotu, możemy sobie oczywiście dowolnie obracać, to widzimy już zarys obrotu. I teraz tak, możemy sterować liczbą, możemy sterować kątem i w zasadzie to, co tutaj widzimy jako dane wejściowe, czyli promień, kąt bądź liczba. Teraz mamy pięć sztuk, co siedemdziesiąt dwa stopnie, ale jak sobie klikniemy albo na stopień, czyli nam potrzebne jest sześćdziesiąt stopni, no to program nam przeliczy, zrobi sześć sztuk w szyku kołowym. Oczywiście zobaczymy sobie na spód, żeby było widać, że wszystko nam tutaj działa tak, jak tego potrzebujemy. Możemy sterować liczbą wystąpień, czyli powiedzmy na przykład chcemy cztery, no to zrobi cztery, przeliczy nam w tej sytuacji kąt, też wszystko będzie działać. No a gdybyśmy chcieli więcej, zobaczymy, czy da się na przykład zrobić osiem, no to w tej sytuacji nam też to w odpowiedni sposób przeliczy. Ustawimy sobie ponownie sześć sztuk i na przykład zmienimy sobie wartość, wartość czy też promień naszej średnicy podziałowej tego szyku, powiedzmy z, z fi czterdzieści pięć na przykład na fi, dajmy na to fi czterdzieści, czyli musimy sobie dać tutaj dwadzieścia milimetrów i widzimy, że też zostało to przeniesione. Klikamy sobie w dowolne miejsce i oczywiście ten wybór został tutaj zaakceptowany. No i teraz być może ktoś, kto, kto podchodzi w, w myśl tego programu, że nie można tutaj wracać do edycji. Oczywiście do edycji szkicu nie wrócimy, do edycji tego otworu, więc musimy pamiętać, w jaki sposób to edytujemy, ale spróbujmy yy, przenieść na przykład głębokość tego otworu i sprawdźmy, co się stanie z pozostałymi. Czyli tak, przechodzimy na narzędzie ciągnięcie, wybieramy sobie tą ścianę i spróbujemy ją edytować. Widzicie? Cały szyk nam działa. Program identyfikuje, co jest, czy też jakie cechy biorą udział w naszym szyku. A skąd on to wie? Zobaczcie, że w komponencie został utworzony taki katalog, czy też tak, taka pozycja jak wzór. I tutaj program pokazuje, co jest w tym naszym wzorze, co w tym wzorze bierze udział, dzięki czemu program jest w stanie zidentyfikować i właśnie dzięki temu możemy wprowadzać te zmiany. I teraz jak sobie klikniemy w dowolnym, też w dowolny sposób na naszej cesze, ale poprzez funkcję przeniesienie nawet na tym naszym wzorze, to my ciągle możemy te parametry tutaj zmieniać. Możemy zmieniać liczbę wystąpień i możemy zmieniać te podstawowe parametry, tylko pamiętamy, że musimy być wtedy w trybie narzędzia, czy też poprzez wybranie narzędzia przeniesienie, wybierzemy sobie wzór i na przykład wrócimy sobie do średnicy podziałowej na fi czterdzieści pięć, czyli musimy dać promień dwadzieścia dwa i pół i elegancko nam to wszystko zadziałało. No dobra, a powiedzmy, że teraz się okaże, że chcemy zmienić tutaj sobie średnicę, no to wracamy na ciągnięcie, łapiemy za cylinder i tą średnicę sobie dopasowujemy jedną, dopasowujemy sobie na przykład teraz tutaj drugą i to wszystko nam tutaj elegancko sobie działa. Ok, no ale powiedzmy, że ktoś stwierdził, że ten wzór, nie wiem, chce usunąć. I co się stanie, jak na przykład teraz usuniemy ten wpis? Zobaczcie, że po usunięciu, oczywiście w, y, cały wzór nie jest usuwany, ale program stracił teraz powiązanie tych cech. To znaczy, że nawet jak kliknę sobie teraz na tryb pracy programu e, jako przeniesienie i kliknę sobie na, ten, na tą moją cechę, to już program nie widzi, że ja wprowadziłem tutaj jakieś, jakieś zmiany do tej cechy i gdy zacznę sobie coś teraz zmieniać w tym otworze, to niestety już pozostałe cechy do tego szyku już nie należą. Program zgubił powiązanie z nimi przez to, że właśnie usunęliśmy tą pozycję wzoru. No i niestety już teraz każdy z tych elementów możemy, że tak powiem, edytować oddzielnie według własnych potrzeb, ale już nie możemy ich edytować jako całości. Gdybyśmy teraz ponownie chcieli na przykład ten, tą cechę użyć jako wzór, no to te musielibyśmy skasować, czyli na przykład za pomocą, za pomocą w ten sposób wypełnienie byśmy sobie mogli to pozaznaczać, prawda, w ten oto sposób z klawiszem kontrol, te powierzchnie, no to, to, to nie, bo nam wtedy wszystko zniknie. Wybieramy wypełnienie, wszystko zostało tutaj zamknięte. No i teraz dla, że tak powiem, powtórzenia informacji i przypomnienia, klikamy na przeniesienie, zaznaczamy, co chcemy ująć w naszym szyku kołowym. Za pomocą narzędzia kotwica wskazujemy tutaj oś, zaznaczamy sobie wzory i za pomocą odpowiedniej strzałki wskazującej kierunek obrotu ustalamy sobie liczbę elementów, powiedzmy chcemy sześć sztuk, no i sprawdzamy wynik naszej operacji. I oczywiście z racji tego, że ten wzór tutaj już ta pozycja istnieje, w momencie wprowadzania zmian oczywiście wszystkie elementy będące w tym szyku już biorą udział w tejże operacji. Tutaj troszkę za głęboko pojechaliśmy średnicą i nam to tutaj nieprawidłowo działa, więc sobie cofniemy, tylko tyle, że widzimy, że już teraz przekombinowaliśmy, no i niestety straciliśmy tą ciągłość, więc tutaj takie dla nas niespodzianki też czyhają i trzeba o tym pamiętać. Oczywiście można to bardzo łatwo naprawić, wystarczy, że sobie z tym e, zrobimy to głębiej i teraz jak wrócimy z powrotem do edycji tej ściany, no to już tego problemu tutaj nie będzie, zostało to naprawione, a możemy sobie <laughs> nawet, że tak powiem, wyciągnąć to w drugą stronę. O, taka po prostu tutaj ciekawostka, możemy sobie w ten sposób się, że tak powiem, bawić. I to wszystko. Mam nadzieję, że to było potrzebne, pomocne, ułatwi Wam to pracę z programem DesignSpark Mechanical. No i wrócimy do niego znowu z jakimś modelem. Tutaj raczej nic więcej nie będziemy robić. Gdyby ktoś chciał sobie jakąś kosmetykę zrobić, jakieś faski, promienie, nie ma problemu. Wystarczy, że na dowolną krawędź sobie najedziemy, wybierzemy sobie albo zaokrąglenie, albo fazę. No i po prostu przeciągając strzałkami jesteśmy w stanie sobie tutaj również wpisywać wartości, na przykład dwa milimetry. Tutaj powiedzmy chcemy fazę o wartości na przykład jednego milimetra, tylko tyle, że e, chyba mi uciekła możliwość edycji. O, tutaj chcę mieć jeden e, i tutaj jeden milimetr. No i teraz tutaj na przykład na tej, na tej krawędzi też możemy sobie wprowadzać fazowanie, czyli teraz tą strzałeczką sobie tutaj dam na przykład, no tam zero przecinek osiem milimetra było i teraz tutaj też możemy sobie tą wartość zmieniać, na przykład w ten oto sposób. Pojawi się menu kontekstowe, gdzie możemy również to fazowanie sobie ustawiać. Tu możemy sobie dać na przykład zaokrąglenie i możemy sobie tutaj tym zaokrągleniem odpowiedniej wartości sterować. No i w ten sposób uzyskujemy kompletną bryłę. Oczywiście pamiętamy, że pozostałe wymiary, które sobie tutaj tworzyliśmy, są dostępne. No i dalej możemy pracować nad naszą bryłą, plus oczywiście to, co mamy gotowe we wzorze. To wszystko. Dziękuję serdecznie za uwagę. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.